Główne elementy kosmicznego teleskopu Jamesa Webba zostały już w pełni rozstawione. Jest to istotny kamień milowy dla wspólnej misji NASA, ESA i CSA, nie mówiąc już o ogólnie pojętej nauce o kosmosie. 18-segmentowe lustro główne jest największym, jakie kiedykolwiek wysłano w kosmos, a naukowcy już teraz mówią o nadchodzącej wkrótce rewolucji w astronomii. Teleskop Jamesa Webba zmierza obecnie w stronę drugiego punktu Lagrange'a w układzie Ziemia-Słońce. Jest on położony około 1,5 miliona kilometrów od Ziemi. W tej lokalizacji połączone siły grawitacyjne Ziemi i Słońca tworzą niewielki obszar stabilności grawitacyjnej. Teleskop Jamesa Webba zmierza obecnie do punktu L2 i znajdzie się tam pod koniec stycznia. Podczas podróży naukowcy zaczną wydawać polecenia, aby przygotować teleskop do nadchodzących prac naukowych. Dopiero po dotarciu do punktu libracyjnego czujnik precyzyjnego celowania, kamera NIR i spektrograf NIR zostaną aktywowane i będą otrzymywać obrazy pól gwiazd, aby upewnić się, że wszystko działa prawidłowo. Uzyskane w ten sposób ujęcia będą oczywiście rozmyte, ponieważ lustra teleskopu nie zostały jeszcze odpowiednio zogniskowane. I to właśnie na tym skupią się obecnie astronomowie. Obejmuje to sterowanie 126 niezwykle precyzyjnymi siłownikami umieszczonymi za pozłacanym lustrem. Naukowcy będą subtelnie wyginać i wydłużać każdy segment, co zajmie wiele miesięcy. Następnie rozpocznie się kalibracja, a zespół ponownie dołoży wszelkich starań, aby upewnić się, że teleskop kosmiczny Jamesa Webba działa zgodnie z oczekiwaniami. Prace w tym zakresie mają zakończyć się w czerwcu 2022 roku. Wówczas teleskop będzie wreszcie gotowy do rozpoczęcia działalności naukowej. Biorąc pod uwagę trudności, które nękały ten projekt od jego pierwszych dni w 1996 roku, trzeba przyznać, że nie jest to wybitnie długi okres czasu i nim się obejrzymy, poznamy kolejne zagadki wszechświata.